To ruszamy. Wiezie nas Michał. Kierownik wycieczki śpi jeszcze z tyłu, nabiera sił. Chichy, chichy, ale zarząd wyprawy stwierdził, że dzisiaj zrobi 37 km. Także niech jeszcze śpi chwilę. Jak kierownik wyprawy już się przygotowuje. Lekka rozgrzewka.
Nie bój się, tylko wierz.
No, to prawie że cel wędrówki.
Do góry, do góry, dziecięca wiara, może
Cześć Wiktorek. Idziemy, jesteśmy już na stożku. Jeszcze parę godzin przed nami do następnego schroniska, gdzie zamierzamy się przespać. Śniegu jest wystarczająco dużo. Nie idzie się łatwo, ale nikt nie mówił, że łatwo będzie. Wiadomo, po co idziemy. No i do przodu. Trzymaj się. W 13 godzinach na szlaku to przezajebiście cudowny widok. I mam nadzieję, że chociaż jeszcze ciepła herbata. To trzymajcie się wszyscy i do powędrowania jutro. Hej!